Witam w kolejnym filmie, filmie na moim kanale. Jestem MaximYT dzisiaj przetestujemy mapę mojego widza w Piggy. Ogólnie to nagram to drugi raz, bo poprzednim razem mi coś nie wyszło. Nie wiem czemu. I dobra. No, w ogóle mi się jeden Roblox jeszcze odpalił. Musiałem go zamknąć teraz. A tutaj wezmę od razu jabłko. Okej. Tutaj tamtemu do rodzaju, bo tutaj się już piggy respi. A, da, już tam, tam panu dał. Okej. Dobra, tutaj. O, mamy tutaj pomarańczowy klucz, okej. Tego tutaj trzeba użyć. Gdzie piggy? Gdzie piggy? Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Mamy tutaj gaśnicę, trzeba tutaj wszędzie tutaj to ugasić. Jeszcze tutaj gasimy, pyk, pyk. Data tutaj się otworzyło, ok. Dobra, tutaj mamy jakiś labi labirynt, ok. Yy, dobra. No, totalnie tutaj gubię, nie wiem gdzie mam iść. Tutaj gdzieś mamy coś. Boże, jakie nienawidzę labiryntów. To tędy gdzieś musi być droga. Teraz na sto procent. Nie. Tak, teraz na sto procent się uda. No. Wszędzie są ślepe zaułki. Zaułki. Nie, nie, nie wiem, jak to się nazywa. Się jeszcze zamknęło tutaj. No, zamknął mnie w labiryncie, no. Nie dość, że tutaj totalnie żadnego przedmiotu nie ma, to jeszcze widz mnie w labiryncie zamknął. No come on. Czemu tutaj nic nie ma? Widzę... Nie, piggy jest. Przynajmniej jest jedna rzecz tutaj, piggy. Aha, i mnie zabiła. No to nieźle. To nieźle. Mhm. Widzu, czemu, zrobi... czemu zrobiłeś labirynt, gdzie nie ma żadnego przedmiotu? Hmm. Czy Piggy chciała zabić po niego teraz? Zobaczymy, czy tutaj widz ucieknie przed tą Piggy. Czy Piggy go, czy Piggy go zabije?
Hmm. No tutaj widz próbuję jakoś tutaj dookoła. No gdyby tutaj wszedł, to trochę byłoby słabo dla niego. Teraz sobie tutaj go spektatujmy. To jest ogólnie tutaj nick tego widza S N D B F N G N G N. Okej. Ale całkiem spoko mapa. Tylko ten labirynt jakiś taki dziwny. Bo, bo totalnie tam żadnego przedmiotu nie ma. I no. I jakby nie wiem. Ta, ta, taką radę dam ci widzu, żebyś tam e, dał jakieś mm, wenty. Wenty do labiryntu, żeby można było jakoś przed tą piggy uciec. No. Hmm. Okej. Zobaczmy, jak tutaj się sprawa potoczy. Czy widzowi uda się ucieknąć z tego? Tutaj tam jeszcze czegoś potrzeba. Hmm. O, i wszedł do zabójczego labiryntu. Y, co tutaj są niewidzialne bloki? What the hell? No to skąd ja miałem, skąd ja miałem wiedzieć? Piggy tam w ogóle nie wie, co ma robić. Eee, aha. Hmm. Mamy tutaj e, e, fajna mapa. Hmm.
Okej, okay, tylko... Dobra. Hmm. Mm, no to tak, to, to by było w sumie na tyle. I widzimy się w następnym odcinku. Aha, jeszcze załadował mapę, okej.